Zjebanego dnia podczas lekcji biologii, napotkał mnie niemiły incydent. Siedziałem na tylnych ławkach i pożerałem w spokoju kanapkę. Po chwili podchodzi do mnie pani cyfra. Cholerna babsko z atakami agresji, przez co ma zawieszenie w pobliskiej szkole za zlanie i wychędożenie ucznia z pierwszej klasy, który nie powiedział jej dzień dobry. Cyfra uderzyła łeb mostu i zaczęła pierdolić. Co ty, mały kaszojadzie, odwalasz. Myślisz, że jestem twoją małą suczką, żeby ci pozwolić jeść kanapkę. Opatrzałem się na jej czerwone odchlania oczy. I powiedziałem, o chuj ci chodzi wiedźmo, Przeca Josy siedzę no i je ma się pultarz. Cyfra ewidentnie miała bombkę po stypie jej matki. Nie wiedziała co powiedzieć, więc jednęła krzesłem Borysa nieznane, który zaś się posłał. Tym razem nie przed laptopikiem. Rzuciła mną naprzód klasy i ryknęła, że dostaje 12 jedynek i cztery uwagi. Stanąłem na środku jak jakiś West Side homie i pokazałem jej paszki dodając. Wysi mi bąka z pizdy. Ta dostała takiego wkurwa, że rzuciła we mnie stołem. Zastosowałem unik jak w Matrixie. Tylko na tyle cię stać po czwaro. Zaczęła do mnie biec. Nagle Sasza, nasz ukrajniec klasy, wstał i wyciągnął pukawę. Pura, pura, i wypierdala i stąd już. Na co cyfra zatrzymała się i zeszła na zawał. Wszyscy zaczęli świętować. Pod nawet wyciągnął resztkę bimbru, którą znalazł u cyfry w taszy. Najbaliśmy się i poszliśmy w pizdu do domu. Cyfra po godzinie wstała i powiedziała. Ale jestem głupią idiotką, po czym zaczęła namiętnie całować stół.